Rozmowa faktów, Marcin Rosiński, witam Państwa. Gościem programu jest Leszek Grala, prezes Dolnośląskiej Izby Rolniczej i szef ludowców w regionie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na ogłoszeniu wyroku pana nie było.
Nie, nie byłem na ogłoszeniu wyroków, wyroku, który miał miejsce w poniedziałek, ponieważ yy, ja nie mieszkam we Wrocławiu, to jest sto pięćdziesiąt kilometrów. W tej chwili zbieramy yy, kukurydzę, przygotowujemy w gospodarstwie paszę na zimę i to było dla mnie ważniejsze w tym momencie.
Czy wyrok, który zapadł, był takim, którego się pan spodziewał?
Nie, yy, powiem szczerze, że w mojej ocenie, w ocenie moich prawników jest to oczywista omyłka sądowa. Ja pominę względy formalno-prawne, czyli status, mój status jako funkcjonariusza publicznego, ale w całym postępowaniu sądowym, w całym postępowaniu przygotowawczym udowadniałem swoją niewinność i wierzę, że to zostanie naprawione w postępowaniu apelacyjnym. Nie zamierzam jednak tutaj schodzić do poziomu, który nie przystoi mi jako samorządowcowi, w tej chwili również jako politykowi, i komentować wyroku sądowego w trakcie trwania procesu, bo pragnę zauważyć, że ten proces jeszcze się nie zakończył. Ten proces jeszcze ciągle trwa i ja zamierzam swoją niewinność wykazać i udowodnić, że od samego początku pod względem i formalno-prawnym, i pod względem co do istoty postawionych mi zarzutów były to błędy.
Czyli nie wpływał pan na inne osoby, żeby przysporzyć korzyści członkom swojej rodziny i znajomym?
Pozwoli pan, że nie będę komentował. Wyrok jeszcze trwa. W pierwszej kolejności swoje zarzuty przedstawię przed sądem apelacyjnym. Ja wiem, że inne strony tego trwającego procesu już dzisiaj wyrokowały i podawały konkretne przykłady. Powiem tylko jedno. Wśród osób, którym, które mi zarzucono, były dwie osoby, które do, otrzymały dotację w grudniu dwa tysiące dziewiątego. siedemnastego czerwca ja zostałem zatrzymany pod zarzutem przekroczenia uprawnień i rekomendowania tych osób. Myślę, że to już w sposób oczywisty pokazuje, że sytuacja jest co najmniej niewyraźna.
Czyli że w świetle tego, co pan mówi, sytuacja wyglądała w następujący sposób, że w prokuratorskim zarzucie miał pan sformułowane, że dopomógł pan komuś, kto jak gdyby otrzymał tą korzyść długo, długo potem, nim pan został zatrzymany.
Tak, są w zarzucie osoby, które otrzymały dotację w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku. Ja te osoby mam w zarzucie już siedemnastego czerwca.
Nie będę się do tego odnosił, bo to jest i zostanie poruszone w postępowaniu apelacyjnym w trwającym procesie. Co chcę, proszę uszanować moje prawo do niekomentowania tego. My jako, ja jestem dzisiaj po części politykiem, oczywiście, że czuję pewien dyskomfort, ale my jako Polskie Stronnictwo Ludowe nie tak dawno y, zebraliśmy na terenie Dolnego Śląska dziesięć tysięcy podpisów w obronie sądów rejonowych, w obronie y, sądów, które dla mnie, jako dla polityka, były pewnym element, są pewnym elementem państwotwórczym, więc y, umacniającym lokalną społeczność. Więc dzisiaj y, wchodzenie w, w dyskusję, od atakowanie, ja nie, nigdy nie zamierzałem atakować sądu, zamierzam uniewinni, udowodnić swoją niewinność, wykazywałem to, wykazuję i wierzę w sprawiedliwość w Polsce, wierzę w to, w niezawisłość polskich sądów.
Atakowanie sądu
Jak dziś, dzisiaj, gdy słucham o Amber Goldzie, słyszam, słucham o prezesie Sądu Okręgowego w, w
na Wybrzeżu.
Gdańsku, słyszę o aferze pruszkowskiej. Oczywiście mogę czuć wewnętrzny dyskomfort, ale nie wdam się w tą dyskusję, bo będzie to co najmniej nieprzyzwoite. Nie odnoszę się do tego wyroku, nie będę go komentował. Proces trwa, proces jest w trakcie i wierzę, że udowodnię swoją niewinność przed sądem, przed polskim niezawisłym sądem.
No, pan wspomniał o tym, że walczyliście o to, żeby niektóre sądy nie były likwidowane. No i zdaje się, że osiągnęliście pewien sukces, dlatego że minister Gowin, z tego co wiem, wycofał się z tej takiej największej liczby sądów do likwidacji i mocno ograniczył.
No, przede wszystkim na Dolnym Śląsku minister Gowin wycofał się z likwidacji wszystkich sądów. dziesięć tysięcy obywateli naszego regionu podpisało się pod pro, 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 propozycją, żeby z tego się, żeby tego działania nie wdrażać. Wierzę, że kolejna rozmowa prezesa Pawlaka z ministrem Gowinem przyniesie efekt. Choć spotkałem się też z takimi głosami, że mniejsza liczba sądów to też wyższa jakość orzekania, to też wyższy standard, yy, standardy prawne, moralne i funkcjonowania sądownictwa w Polsce. Nie, ja jednak yy, nie czuję się upoważniony ani uprawniony do komentowania i oceniania yy, tej jakości.
Panie prezesie, w relacji, którą przygotowywałem w poniedziałek właśnie na temat wyroku w pańskiej sprawie, pozwoliłem sobie również poprosić o opinię Jarosława Kurzawy, który no, twierdzi, że jest takim reformatorem w P S L-u, no i który tak się dziwił, że pan, mając jak gdyby ten prawny problem na swojej głowie, jednak zdecydował się kandydować na prezesa zarządu wojewódzkiego dolnośląskiego P S L-u. Czy pana to nie uwierało jedno z drugim?
Jarosław Kurzawa jest ostatnią osobą, która powinna wypowiadać się w kwestiach yy, standardów i w kwestiach funkcjonowania Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Dlaczego?
Jarosław Kurzawa Bardzo często występuje jako polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego, jednak sąd, Wojewódzki Sąd Koleżeński w swoim postanowieniu z dwudziestego trzeciego sierpnia stwierdził jednoznacznie, że nie może zajmować się kwestiami y, y, związanymi z osobą pana Kurzawy, ponieważ nie jest on członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ja znam pana Jarka Kurzawę i pamiętam, jak w dwa tysiące czwartym roku uskwie-, dociera, u, uciskało go przynależność do Polskiego Stronnictwa Ludowego i poszedł naprawiać Polskę z kolegą, czy z panem Markiem Borowskim. I życzę mu powodzenia w tej lewicowej formacji, bo podobno ona miała zbawić Polskę, miał się uwolnić od Polskiego Stronnictwa Ludowego. I na tym zakończmy wątek pana Jarosława Kurzawy. Jeżeli będzie członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego, jeżeli będzie chciał naprawiać polskie życie publiczne, polityczne, to życzę mu w tym wszystkim powodzenia. Ja y, długo zastanawiałem się nad y, tym, czy ma powinienem objąć tą funkcję. W końcu do polityki może bezpośredniej trafiłem od nie, niedawno, ale trzydzieści jeden lat działam na dolnośląskiej wsi. osiemdziesiąt procent z tych wsi odwiedziłem osobiście. Znam większość rolników, znam samorządowców, bo mam cztery lata doświadczenia samorządowego. Jestem politykiem pasjonatem, a nie urzędnikiem. Ja nie aspiruję do funkcji marszałka, wojewody czy posła, bo yy, żyję z gospodarstwa. Bardzo dobrego gospodarstwa, i które jest dumą dużego i bardzo dobrego, bo z jedenastu hektarów powiększyłem je do sześciuset dwudziestu.
I dużego podkreślmy.
Moje zwierzęta na wystawach dolnośląskich osiągają y, czempionaty. Zatrudniam kilkadziesiąt ludzi, płacę podatki i to jest moje źródło utrzymania. Polityka to jest moja pasja, a nie mój zawód, bo ja jestem rolnikiem, a rolnikiem się jest, a funkcję się pełni. To jest, różnica jest zasadnicza.
Panie prezesie, no ja mam tutaj takie pismo od pana Ryszarda Niebieszczańskiego, to jest Krajowy Rzecznik Dyscyplinarny Polskiego Stronnictwa Ludowego i on twierdzi, że pański wybór na prezesa Z W P S L na Dolnym Śląsku był nieskuteczny, bo podobno podczas tych wyborów był tylko jeden kandydat, a statut podobno wymaga, żeby było dwóch. Jak pan to skomentuje?
Jeżeli w którymkolwiek momencie wyboru nowego prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego po koledze Tadeuszu Drabie zmarłym nastąpiły jakiekolwiek uchybienia, to właściwymi organami są organy statutowe naszej partii. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, to możemy do tego wracać. Ja wiem jedno, w sytuacjach nadzwyczajnych artykuł czterdziesty ósmy Statutu Polskiego Stronnictwa Ludowego mówi wyraźnie, Że prezesa lub członka zarządu wybiera się na wniosek Prezydium Zarządu Wojewódzkiego. Prezydium Zarządu Wojewódzkiego wybrane na zjeździe delegatów dwudziestego trzeciego czerwca tego roku, na którą notabene pan kolega Ryszard Niebieszczański nie został nawet wybrany w skład zarządu. Na tym, na tym zjeździe został pozbawiony funkcji honorowego prezesa zarządu wojewódzkiego, jak również została mu cofnięta rekomendacja na funkcję rzecznika, Krajowego Rzecznika Dyscypliny. Na tym zjeździe po prostu wybrano prezesa, który zaproponował prezydium i podjęliśmy, i te prezydium jednomyślnie rekomendowało mnie na prezesa. Nie uchyliłem się od tej odpowiedzialności mimo tej niejasnej sytuacji prawnej. Ja jestem dzisiaj pewny, że działania później po tym wybiorze i ich spotęgowanie na pewno przełożyły się na, na ten wybór przełożył się na te działania. Ale to jest kwestia na oceny, na działania już pozasądowe i później do tego. Nie chcę się odnosić. Artykuł czterdziesty ósmy, zgodnie z którym zostałem wybrany, Statutu Polskiego Stronnictwa, zgodnie z którym zostałem wybrany na prezesa, taką opinię prawną przedstawił nam, przedstawiła nam kancelaria prawna, że ma, ma zastosowanie nadzwyczajne. Na zjeździe rzeczywiście było dwóch kandydatów i na zjazdach powiatowych, gminnych. Statut Polskiego Stronnictwa Ludowego mówi, że wybiera się prezesa w głosowaniu tajnym spośród dwóch kandydatów. W moim przypadku nastąpiło to w głosowaniu tajnym, bezwzględną większością składu zarządu wojewódzkiego. Jeżeli gdzieś nastąpiło uchybienie, to myślę, że Rada Naczelna w stosownym czasie do tego się odniesie i nie jest tutaj osobą upoważnioną ani pan Jarosław Kurzawa, ani pan Ryszard, kolega Ryszard Niebieszczański, bo kolega Ryszard Niebieszczański jest wieloletnim ludowcem z doświadczeniem wieloletnim, więc nie są to osoby, które y, powinny wypowiadać się. Myślę, że Polskie Stronnictwo Ludowe dzisiaj stoi przed nieco innym problemem. Naszym problemem jest dzisiaj to, i ja tego podjąłem się, jak scementować rozbity dolnośląski ruch ludowy. Bo Polskie Stronnictwo Ludowe jest tylko polityczną reprezentacją szeroko pojętego ruchu ludowego, bo w skład tego ruchu wchodzą i wchodzi i Związek Młodzieży Wiejskiej, który tu funkcjonuje, i ludowe zespoły sportowe, straże pożarne, czy koła gospodyń wiejskich. O tym bardzo często zapamiętamy. My jesteśmy partią państwotwórczą i moja działalność dzisiaj koncentruje się na tym, żeby każdy, kto chce działać na rzecz polskiej wsi, na rzecz polskich małych miastek, na rzecz, miasteczek, na rzecz Dolnego Śląska, miał u nas miejsce. Miał miejsce w ruchu ludowym, w Polskim Stronnictwie Ludowym i żebyśmy osiągali sukcesy wyborcze.
Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę, państwu za uwagę. Przypominam o faktach o osiemnastej trzydzieści. Poprowadzi je Paweł Wilk. Ja się już żegnam. Do zobaczenia.